Cześć, witam. Kolejne auto, które trafi dzisiaj do naszej oferty, to Honda Civic. Dziewiąta generacja tego modelu, auto z 2014 roku, które posiada silnik benzynowy wolnossący o pojemności 1.8 i mocy 142 koni mechanicznych. Auto też z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Jeśli chodzi o wersję wyposażeniową, jest to wersja Sport. Jest to też wersja jeszcze przed liftingiem. Na wyposażeniu mamy m.in. 17-calowe felgi aluminiowe, rozmiar opon 225 na 45. Mamy tu także kamerę cofania, a także kierunkowskazy w lusterkach. Z przodu światła halogenowe, także światła przeciwmgielne oraz światła LED do jazdy dziennej, tutaj w zderzaku. Mamy tu także elektrycznie sterowane szyby z tyłu, z przodu także elektrycznie sterowane lusterka, także składane. Mamy też skórzaną wielofunkcyjną kierownicę. Za pomocą tych przycisków sterujemy radiem, za pomocą tych sterujemy zestawem głośno mówiącym, a za pomocą tych tempomatem oraz limiterem. Mamy też automatyczne wycieraczki i automatyczne światła. A tak wyglądają nasze zegary. Tutaj jest włącznik świateł automatycznych. Tu jest włącznik automatycznych wycieraczek i możliwość ustawienia częstotliwości. Na tym wyświetlaczu pokaże nam się też kamera cofania. A przebieg naszego auta to 38 511 km. Konsola centralna zwrócona w stronę kierowcy. Mamy tutaj klimatyzację automatyczną dwustrefową. Mamy także system start-stop, skrzynia manualna sześciobiegowa. Tylna kanapa z podłokietnikiem i miejscem na dwa napoje z systemem Isofix, czyli mocowań fotelików dziecięcych, a także z hondowskim słynnym systemem Magic Seats, czyli możliwością podniesienia siedziska, dzięki czemu dostajemy dodatkową przestrzeń bagażową.
No i jeszcze bagażnik. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu telefonicznego lub odwiedzania naszego salonu Honda Plaza na ulicy Malowniczej 29A. Do zobaczenia.